Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Będziemy się dzisiaj zajmować tematami przedszkolnymi tak naprawdę, bo nie wiem, czy kojarzycie, był taki odcinek niedawno o koreańskim przedszkolu. Opowiadałam Wam o tym, że ciężko nam jest teraz dostać się do jakiegokolwiek przedszkola. Ja cały czas tutaj mówię przedszkola, ale mam na myśli bardziej żłobek, bo Sonu ma skończone 2 latka, teraz ma 28, 27 miesięcy. Tak, to ciężka matematyka.
Mama,
Proszę.
proszę.
Przypomniało mi się, że się nie przedstawiliśmy. Ja jestem Wiola, to jest Sonu, mieszkamy w Korei i na tym kanale Pierogi z Kimchi opowiadamy Wam o swoim życiu normalnym w Korei Południowej, więc mam nadzieję, że ten filmik pozwoli Wam się troszeczkę zrelaksować i przechodzimy do rzeczy. W ostatnim filmiku przedszkolowym zastanawialiśmy się, czy wysłać Sonu do przedszkola i bardziej niż zastanawialiśmy się, to się martwiliśmy, że nie ma przedszkola, do którego moglibyśmy wysłać. Byliśmy w takim jednym przedszkolu, które nam się bardzo nie podobało, ale było też takie jedno przedszkole, które nam się bardzo podobało, ale ciężko się było do niego dostać i tak naprawdę nie liczyliśmy na to, że się dostaniemy. Jednak spróbowaliśmy i złożyliśmy tam, zaaplikowaliśmy tam. I ze względu na to, że ja jestem obcokrajowcem w Korei, znaczy mimo, że mam już koreańskie obywatelstwo, to takie wszystkie multikulturowe benefity, jeżeli chodzi na przykład o wysłanie dziecka do przedszkola, dalej mnie obowiązują, w sensie dalej mogę z nich korzystać. Przyjmowanie do przedszkola zaczynało się w ogóle w zeszłym roku, ale teraz zwolniło się jakieś miejsce zaraz przed nowym semestrem i zadzwoniono do nas, że Sonu się dostał i że może od 3 marca chodzić do tego żłobka, tudzież przedszkola. Po długich, burzliwych dyskusjach, które wiązały się z niegotowością matki na rozłąkę z dzieckiem, a tak naprawdę to wiecie, każda kobieta chyba przeżywa, jak ma dziecko puścić do jakiegoś miejsca zorganizowanego, gdzie będzie spędzał sporo godzin. Troszeczkę miałam rozterki, ale stwierdziliśmy, że jak mu się nie będzie podobało, to po prostu wrócimy później, a jak mu się będzie podobało, to fajnie. I o czym będzie ten filmik? Ten filmik będzie o tym, jakie rzeczy są potrzebne do przedszkola w Korei, bo wydaje mi się, że mocno one się różnią od tych w Polsce. W ogóle co się dostaje, jak to wygląda, bo nie wiem, wydaje mi się, że tak dla relaksu może Was ten temat zaciekawić. Myśmy byli w tym przedszkolu już parę razy. Ostatnio w sobotę byliśmy na takich zajęciach orientacyjnych. To były takie zajęcia, kiedy dziecko zapoznaje się z całym tym budynkiem, z nauczycielkami, z dziećmi, ale w obecności rodziców, więc byliśmy tam wszyscy razem. I Sonu w tym przedszkolu dostał taki zestaw przedszkolaka, cały taki plecak z zawartością i to dzisiaj Wam głównie pokażę, więc zaczynamy. Te rzeczy, które Wam będę pokazywać, są za mną. Taki plecak, całkiem spory ten tornister i zobaczcie, jest na nim napisane New Zealand, czyli Nowa Zelandia, bo to przedszkole, do którego Sonu będzie chodził, nazywa się Nowa Zelandia. I tak śmiesznie się trochę nazywa, sugeruje ta nazwa troszkę, Że jakoś dobrze uczą w tym przedszkolu na angielskiego, czy to jest na przykład anglojęzyczne przedszkole, ale to nie jest anglojęzyczne przedszkole i kiedy zapytaliśmy, to czemu się nazywa Nowa Zelandia, to powiedzieli nam, że no bo taki sobie motyw wybraliśmy Nowej Zelandii, że uczymy w tym stylu, ale ogólnie to po koreańsku, więc będą tam oczywiście zajęcia z angielskiego, bo chyba we wszystkich koreańskich przedszkolach są zajęcia z angielskiego. Ale tak, Sonu, super kubek. No i właśnie tak, dostał Sonu taki plecak, on jest taki dość wielki, ale to jest bardzo ciekawa sprawa. Zawsze dzieci w przedszkolach dostają takie plecaki, tam jest zawsze nazwa tego przedszkola, jest numer telefonu i zawsze jest taka plakietka z imieniem. Sonu tutaj ma plakietkę z imieniem. Sonu będzie w grupie, która się nazywa Ginger, czyli imbir. W tym plecaku były różne ciekawe rzeczy. Byłam w lekkim szoku, bo nie wiedziałam, że to tak wygląda, że się dostaje taki starter pack. I tak, taki plecak był, jak mówiłam, i tutaj już Wam pokazuję resztę rzeczy, która była w tym plecaku. Najbardziej zaskakującą dla mnie rzeczą był mundurek. No taki dres, no. I do tego taka bluza. I tutaj na tej bluzie nie ma już nigdzie napisu, że to jest New Zealand Kindergarten, ale bluza wygląda tak. Ma tutaj taką <laughs> stylową kratkę. Tak wygląda ta bluza i to jest taki dresik. Uwaga, teraz wchodzi Sonu w swoim dresiku. Jak tylko przyjechaliśmy stamtąd, to Sonu bardzo chciał zobaczyć ten dresik i go ubrać, więc nagrałam chwileczkę, jak sobie w nim chodzi. Musiało to zostać uwiecznione, bo w przedszkolu się nie będzie dało tego nagrać przecież. Ale masz tornister, ło, hopie. I ja tutaj powiedziałam, że to jest mundurek, ale mundurek to jest troszeczkę za dużo powiedziany. Sonu zorwał szczoteczkę do zębów i pobiegł po pastę chyba. No to chodź, przynieś pastę i chodź. Więc ja powiedziałam, że to jest mundurek, a mundurek to jest trochę za dużo powiedziane, bo to jest strój sportowy. Wydaje mi się, że teraz jest zima, no wiosna się już zaczyna powoli, chociaż dzisiaj nie widać po pogodzie, ale jest jeszcze zima, prawie wiosna i ten strój jest taki troszeczkę cieplejszy. Wydaje mi się, że na letnie miesiące będzie inny. Jakieś takie krótkie spodenki, krótka koszulka pewnie, ale on jest taki całkiem przyjemny, bardzo dobrej to się wydaje jakości. Jestem zaskoczona, bo widziałam mundurki z innych przedszkoli, które nie były takiej dobrej jakości jak ten. Nam się jakoś tak fajnie trafiło. Musicie wiedzieć, że to przedszkole, do którego Sonu idzie, to nie jest przedszkole na naszym osiedlu, ono jest trochę dalej, ale nadal blisko. Troszkę dalej się to przedszkole znajduje, ale dalej blisko jest. To nie jest jakiejś super dzielnicy, to przedszkole nie jest na takim nowym osiedlu, ale przedszkole ogólnie wygląda bardzo fajnie i też nagrałam ostatnio, jak przechodziłam koło niego, jak ono wygląda, więc uwaga, wjeżdża przedszkole.
Tak wygląda przedszkole Sonu, tylko jest niedziela, jest zamknięte. Nazywa się Nowa Zelandia. I te stroje sportowe to nie będzie noszone cały czas przez dzieci, tylko to ma być noszone 2 razy w tygodniu, więc wtedy dzieci chyba mają takie bardziej sportowe, aktywne zajęcia gdzieś na dworze też, albo gdzieś na sali sportowej i wtedy mają mieć ubrany ten strój. I to się dziecko już wysyła w tym stroju ubrane z domu, więc w sumie ciekawe, bardzo mnie to zaskoczyło.
Tanokaya.
Wydaje mi się, że w Polsce nie ma takich rzeczy. Dajcie znać, czy w Polsce są jakieś mundurki w przedszkolach albo jakieś określone stroje sportowe, albo na przykład takie plecaki z przedszkoli, bo serio, w każdym koreańskim przedszkolu są takie plecaki przedszkolne. Kolejną taką bardzo zaskakującą mnie rzeczą było, patrzcie co.
Gonody. Gonody.
Po tym, jak to zobaczyłam, to wiedziałam, że dobrze wybrałam przedszkole. Zobaczcie. Fartuch! <laughs> Fartuch z napisem New Zealand. Tutaj można wyszyć imię. Ja tu chyba wyszyję Sonu imię. Jeszcze nie wyszyłam, ale wyszyję tutaj Sonu imię. Będzie miał takie wyszyte. I czapka do tego jest, czapka kucharska. Sonu, nałożysz czapkę?
Tapka.
Tego jest taka czapka kucharska, tylko Sonu nie chce jej nakładać teraz. Ale ja myślę, że trzeba mu dać czas.
Gom.
Misiu. <laughs> Tak. I no to super to jest. Ta czapka jest trochę duża, no na mnie by była dobra.
Jolo.
Może byś dał mamie taką czapkę, fajna nawet.
Igo. Gotowe.
Tak, gotować. No, można gotować w takiej czapce i taki fartuchu. Chcesz ubrać?
Gotuję.
Gotuję, tak. W takiej czapce się gotuje.
Tapkę gotuję. Porto.
Fartuch, tak, proszę.
Porto. Porto.
<laughs> Tak, fartuch taki, super. Co tu jeszcze było w tej torbie? W tej torbie też była taka tutaj, to już można zerwać, taka torebka. To jest torba, żeby włożyć do niej buty przedszkolne. My tutaj mamy takie buty przedszkolne, tak? I żeby włożyć do niej buty przedszkolne i co tydzień je wziąć, wyprać, wyczyścić i znowu włożyć do torby. Tak to wygląda właśnie.
Ping pong.
Ping-pong, tak. To buty z ping-ponga to są takie buty z pianki Ewa i to jest najbardziej popularne koreańskie przedszkolne i szkolne też obuwie. Takie buty zawsze polecają. No troszkę to jest niefajne, że to jest taka guma, ale też w Korei nie nosi się tego cały czas w tym przedszkolu, bo jak dzieci bawią się na przykład na matach, takich jak my mamy w domu, maty do zabawy, to tam zdejmują te buty, więc no może nie będzie źle w tych butach, tak.
Hanoda. Jolo.
Były różne wzorki, najpopularniejsze są chyba z karbotami, nie wiem, czy znacie taką bajkę. Dla dziewczynek są najpopularniejsze jakieś księżniczki, ja wziąłem z ping-pongiem, bo Sonu lubi. I w tej torbie na buty widzę, że jest tu też jedna taka torebeczka. W tej torebeczce też jest bardzo ładne coś. To jest taka mata. To jest mata na stół, bo jak dzieci jedzą w przedszkolu, to sobie ścielą taką matę na stół, na nią kładą talerzyk i zaraz Wam pokażę ten talerzyk.
I sztućce i to potem oczywiście pani tam przeciera na pewno, ale też jest wysyłane do domu w plecaku, żeby to wyczyścić dziecku i spakować z powrotem. I ja nie wiem, czy kojarzycie, ale ja mam fartuch w taki wzorek. To jest takie gumowane, takie woskowane, ale moja teściowa gdzieś chyba kupiła taki sam materiał i mam fartuch z takim samym wzorkiem. Powiedziałam, że dzieci na tej macie kładą swój talerzyk i te koreańskie przedszkolne talerzyki wyglądają tak. To jest woda, bo przed chwilą był myty, bo Sonu sobie ćwiczy od kilku dni jedzenie z takiego talerzyka. My mamy taki w domu, bo nam jakaś starsza kuzynka dała, ale te talerzyki teraz już się nie kupuje zwykle w przedszkolach. Znaczy można kupić dla dziecka taki talerzyk i nosić, dziecko nosi go codziennie, mama go myje, ale teraz w większości zamiast kupować, to się wypożycza w przedszkolu taki talerzyk i oni tam codziennie zbierają te talerzyki.
Ping pong, baby talk.
Tak. Myją, dezynfekują i odsyłają z powrotem do przedszkola. Jakoś to tak działa, więc my też się na to zapisaliśmy, więc on nie będzie musiał targać tego talerzyka codziennie, ale będzie musiał targać sztućce. I ja tutaj mam, to już nie jest, tego nie dostaliśmy w przedszkolu. To zostało nabyte drogą kupna Sonu, a gdzie jest reszta pojemniczka?
Rydytko.
No mam takie pudełeczko, też muszę obkleić imieniem wszystkie te sztućce i w tym pudełeczku są sztućce Sonu, które ma sobie nosić do przedszkola i Sonu teraz idzie do grupy takiej wiekowej, że już powinien mieć widelec, łyżeczkę i pałeczki. Więc mamy widelec, łyżeczkę i pałeczki. To nie są jeszcze takie pałeczki zwykłe, chociaż Sonu w sumie lepiej wychodzi takimi zwykłymi jedzenie niż tymi łączonymi, więc zastanawiam się, czy jeszcze nie zmienić. Ale to są takie pałeczki łączone. Tak to się robi, tu się wsadza dwa palce, tu się wsadza jeden i takimi pałeczkami dzieci w Korei uczą się jeść. I co ja tutaj mam jeszcze? Bo ja mam jeszcze parę rzeczy niezwiązanych z tym, co były w plecaku, tylko mam takie rzeczy, które dokupiłam. Tu wśród tych rzeczy są na przykład naklejki z imieniem. Mój mąż je kupił. Jak Sonu się tylko urodził, to w ogóle chyba zamówił wszystkie możliwe kształty i wzory naklejek z imieniem. Taki miał hobby. Tak mu się wzięło i zobaczcie, one są takie różne, błyszczące i nie, tutaj jest napisane Jisonu. Takie naklejki są bardzo popularne w Korei i można je też wykonać w sklepie, po prostu są maszyny do drukowania naklejek. Mam tutaj też takie duże naklejki na jakieś większe przedmioty. Co do takich rzeczy z imionami, to tutaj mam też takie coś, to jest super urocze, ja nie musiałam w sumie tego zamawiać, ale nie mogłam się oprzeć. Zobaczcie, tu są takie metki z imieniem i te metki są takie, że można je złożyć na pół. I tutaj jest wzorek i imię. Takie metki z imieniem do oznaczania ubrań. Taką tu mam taśmę tych metek, kupiłam dwie. Mi się to wydaje niesamowicie urocze. To nie kosztowało dużo, bo chyba taki zestaw 10 metek był za 10 zł może? Jakoś tak. Personalizowane metki, no po prostu elegancko. I tymi metkami powinno się oznaczyć ubranka, ale no powinno się oznaczyć tak naprawdę wszystkie ubranka. Mi nie starczy tych metek, chyba nie będę wszystkich oznaczać. Niektóre ubranka też mają w środku miejsce na podpisanie, więc tam się podpiszę, ale na pewno takie ubranka jak kurtka, jakieś tam okrycia wierzchnie, jakieś bluzy, tego typu rzeczy warto oznaczyć takimi metkami podobno, więc ja tutaj kupiłam. Jeszcze żadnej nie przyszyłam, a czas mnie goni, więc będę dzisiaj po nocy przyszywać metki. Jakbyście się zastanawiali, co robię, kiedy u Was jest na przykład 17, to przyszywam metki.
Gotuję. Gotuję.
Gotuję. Tak, więc takie metki mamy. I co my tutaj jeszcze mamy, Sonu? Ach, jak już jestem przy tych imionach, to mam też jedną z potrzebnych rzeczy, bo myśmy dostali taką listę z potrzebnymi rzeczami i jedną z potrzebnych rzeczy dla Sonu do przedszkola były ręczniczki. Takie ręczniczki wielkości mniej więcej A4, codziennie jeden trzeba wysyłać, czyli bierze dziecko taki jeden ręczniczek rano, po południu wraca i trzeba go wyprać albo po prostu wysłać czysty nowy i wyprać kiedy indziej. Więc ja tutaj mam zestaw 5 ręczniczków. Tych ręczniczków było do wyboru, do koloru.
Gotuję, gotuję.
Tak.
Gotuję.
Nałóż czapkę.
Gotuję.
Sonu nałożył czapkę kucharza, matko. Za duża.
Gotuję.
<laughs> Gotuję, superowo.
Gotuję. Gotuję.
Więc tych ręczniczków było do wyboru, do koloru.
Pingwin budyń.
Ja tam nie szalałam z jakimiś super niesamowicie, nie wiem, drogimi. Kupiłam takie tańsze, dostępne na stronie wysyłkowej i te tańsze miały te rysuneczki, te takie postaci, ale nie miały wyszytego imienia i można było zamówić z wyszytym imieniem, ale stwierdziłam, że wyszyję imię, tak jak moja mama wyszywała na moich poszewkach, na przykład na poduszkę, na leżakowanie imię.
Tika, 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 tika.
A pomyślcie, jakie ona miała przekichane w tym wyszywaniu, bo musiała wyszyć Wioletka Błazucka. Pewnie w połowie wyszywania sobie myślała, kurczę, mogłam jej dać na imię Ala albo Ola, <laughs> ale nie. Ja nie umiem tak ładnie wyszywać jak moja mama, ale wyszyłam tak koślawie tutaj. Mam tutaj powyszywane na każdym ręczniczku. Każdy się trochę różni. Nic Wam nie sugerując, możecie docenić mnie w komentarzach. I fajne są tutaj też te hipki.
Gotuję, gotuję.
No nakładaj czapkę. Ła, ale wielka czapka.
Gotuję.
To wszystko to jest takie piękne, że w Korei zawsze wszystko to piszą tak, te instrukcje tak naprawdę idiotoodpornie, że dokładnie napiszą, co masz jak zrobić i było napisane, że w woreczku zamykanym na zamek ma się znaleźć zestaw spodenki i bluzeczka podpisane imieniem.
Młody, młody.
Ja tutaj kupiłam taki woreczek, no bo po prostu Zobaczcie. Poszłam specjalnie do sklepu po woreczki, bo nie mam jakoś przesadnie dużo woreczków zamykanych na zamek, bo nie przydają mi się, to nie przechowuję w woreczkach w lodówce, tylko w pojemnikach.
Koloro.
Ale poszłam specjalnie po woreczki i woreczki zwykłe, bez pororo i woreczki z pororo były w takiej samej cenie, więc no nie mogłam sobie odmówić tego. Jak widzicie, zostaje to docenione tutaj. Ale super, no nie? Nakleiłam tu kiciusia naklejkę z imieniem Sonu. Więc do takich woreczków mają być zapakowane te rzeczy typu zestaw ubranek i ten ręczniczek też, żeby się to potem nie zamoczyło w tym plecaku. Ciekawe, czy jakby ktoś nie chciał takiego plecaka nosić, tylko miałby swój i wolałby swój, na przykład z Psiego Patrolu, to by mógł, muszę się dowiedzieć, czy taki indywidualizm wchodziłby tutaj w grę. I co ja Wam jeszcze chciałam tutaj pokazać? Miałam tu jeszcze coś do pokazania i nie wiem. Najważniejsza rzecz. Leżakowanie. Mam nadzieję tak naprawdę, że Sonu wykaże się twardym charakterem i tak samo jak nie chce spać w domu na drzemki, nie będzie chciał spać w przedszkolu na drzemki. Ja pamiętam, że ja nie spałam na drzemkach w przedszkolu i zawsze leżałam z tymi otwartymi oczami, to były najgorsze godziny <laughs> tak naprawdę, ale nie dawałam się, więc mam nadzieję, że moje dziecko też się nie da i nie będzie spało, ale mimo wszystko musiałam kupić mu taki zestaw pościeli do przedszkola. I tak jak w Polsce leżało się, jak ja chodziłam do przedszkola, na leżakach i bardzo jestem ciekawa, jak teraz się śpi, czy też na leżakach, czy są jakieś inne, nie wiem, co może być innego, no chyba tylko podłoga, ale wydaje mi się, że na podłodze nie było, nie spano by w Polsce, tak.
Tonukaja.
To w Korei nigdy nie było takiego czegoś jak leżaki do leżakowania, zawsze spało się na podłodze w przedszkolu, bo w Korei ogólnie ludzie bardzo długo spali na podłodze, nadal bardzo wiele osób śpi na podłodze, uważają, że to jest dla nich zdrowsze, lepsze i wolą taki sposób niektórzy. Oczywiście niektórzy mają łóżka, my na przykład mamy łóżko, ale podłoga jest jak najbardziej normalną rzeczą do spania w Korei i do spania na podłodze kupuje się takie zestawy i w skład tego zestawu wchodzi taka mata do spania, tak, Sonu, proszę jej dotrzymać, taka mata do spania.
Bige, bige.
Tą matę rozkłada się taką matę rozkłada się na podłodze w przedszkolu. Tam na tej podłodze, w tym miejscu do spania zwykle jest wyłożona jeszcze jakaś taka piankowa w miarę mata, żeby nie było aż tak twardo dzieciom. Ta podłoga też jest często ogrzewana, bo w Korei preferują ludzie ogrzewanie podłogowe, więc tak naprawdę zawsze jest ogrzewanie podłogowe i w zimie jest zawsze włączone, więc podłoga jest w miarę ciepła, na niej rozkłada się taką matę, więc ona musi trochę być gruba, żeby nie spało się na takiej, wiecie, bardzo ciepłej podłodze. I Tutaj jest dołączona poduszka, ona się zamyka na zamek, więc można ją odłączyć, kiedy się nie chce, używa, jak się chce, to można ją mieć. Bardzo jest urocza ta poduszka. Ja też tutaj nie bardzo inwestowałam w ten zestaw do spania, bo wiem, że to chyba zaraz tylko ten semestr się <laughs> będzie spało, a potem już nie. Więc kupiłam taki w miarę, który mi się wydawał ładny, który był w miarę spoko materiału, ale też nie taki najdroższy, chyba 70 zł to kosztowało. Akurat była promocja, wyprodukowano w Korei, nie chiński. I do tego tutaj zestawu była też taka kołdra. Ona jest za gruba i nie wiem, czy właśnie teraz jak już się zrobi ciepło, to nie wymienię jej po prostu na jakiś taki cieńszy kocyk, ale taka kołdra też była. No jest bardzo leciutka, bardzo miła.
Igo.
<laughs> Przykryć cię? Proszę. Jak widzicie, tutaj leżakowanie w Korei jest demonstrowane teraz Wam. I to tak to wygląda. Dzieci leżakują. Znaczy leżakują, dzieci mają drzemkę w przedszkolu, ile tam chcą, nikt ich nie zmusza do tej drzemki. No ale nie da się zmusić dziecka do drzemki, no przecież co by mogli zrobić? No nikt ich nie zmusza, ale raczej sugeruje i pewnie to działa troszeczkę jak taka, wiecie, mentalność tłumu się robi w przedszkolu, jak jedno zaśnie, to już potem padają jak muchy, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie, bo ja nie wiem, co ja będę robić potem, bo Sonu jak śpi w dzień teraz, to potem nie chce spać do 23. Gdzie jest Sonu?
Tuje.
Sonu, chodź, będziemy mówić papa. Więc to by było chyba wszystko. Ja tu teraz zrobiła mi się tutaj niezła rozwałka w tych moich rzeczach do przedszkola. Muszę jeszcze doszyć metki, popodpisywać niektóre rzeczy, popakować te torebeczki ze sztućcami, z ubrankami na dodatkowymi i na koniec odcinka popodziwiajmy jeszcze na chwilę mój haft. Taki żarcik. Nie jestem jakąś przesadnie dobrą hafciarką, ale no przynajmniej było fajnie, odstresowałam się. Polecam wyszywanie, jeżeli chcecie się troszeczkę odstresować. Gdzie jest Sonu? Tu jest, tak? Chodź. Fajnie było, fajnie, że mogłam Wam to pokazać. Mam nadzieję, że Was to trochę zaciekawiło. I oczywiście subskrybujcie, klikajcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku, a ja mówię Wam pa pa! Gdzie jest Sonu?
Nie ma.
Nie ma Sonu, jest miś polarny, więc ja tylko sama mówię Wam pa pa.
Tam.
Pa pa. Pa pa!